Zachwyć się smartfonem Apple iPhone jedenaście Pro Max Gold o wyjątkowym kolorze soczystego złota. Niezwykłą przyjemność i komfortowe użytkowanie zapewni Ci duży wyświetlacz o przekątnej sześć i pół cala Super Retina X D R, który posiada innowacyjny system dwóch maksymalnych opcji jasności, który odpowiada za doskonałą jakość obrazu w każdych okolicznościach. Ty nie musisz nic robić, on dobierze najlepsze parametry za Ciebie. Lubisz robić zdjęcia? Zyskaj moc różnorodności dzięki trzem tylnym aparatom, które pozwolą Ci uzyskać najlepsze efekty. Uchwyć kontrastowe i wyraźne zdjęcia nawet przy słabym oświetleniu, a piękny krajobraz zmieść na jednym obrazie dzięki ultraszerokokątnemu obiektywowi. Baw się fotografią i odkrywaj ją na nowo. Zachody słońca nie wyglądają tak, jak tego oczekujesz? W tym modelu zaprogramowano specjalną opcję Smart H D R, dzięki czemu to teraz możliwe. Twój iPhone odwzoruje soczyste kolory i głębie. Uwieczniaj swoje chwile na wideo w optymalnej jakości cztery K, która sprawi, że poczujesz się jak profesjonalista. W dodatku funkcja Audio Zoom pozwoli Ci na tworzenie ciekawych efektów dźwiękowych. Wystarczy, że przybliżysz nagrywany obraz, a dźwięk stanie się głośniejszy. Twój iPhone jest wodoodporny aż do trzydziestu minut zanurzenia, dzięki czemu możesz być spokojny o jego bezpieczeństwo nawet w wyjątkowo trudnych warunkach. Smartfon Apple iPhone jedenaście Pro Max Gold. Gwarancja niezawodności.